W zasadzie pozorowanych działań rządu Prawa i Sprawiedliwości, żeby zwalczyć pandemię w Polsce. E, myślę, że to, co trzeba podkreślić, to, że wszystkie działania, które ostatnio zapowiedział minister Niedzielski, e, są określane jako niewystarczające. Nie tylko przez polityków i polityczki lewicy, ale przede wszystkim przez tych, e, którzy z pandemią walczą na co dzień. Z pracownikami i pracownicami ochrony zdrowia e, rozmawiamy w zasadzie codziennie. I oni, epidemiolodzy, epidemiolożki, e, ludzie zajmujący się chorobami zakaźnymi, ci, którzy ratują życie naszych bliskich, naszych sąsiadów, naszych znajomych z pracy. Ci wszyscy ludzie patrzą na działania ministra Niedzielskiego i mówią, że to za mało, że to za mało, żeby powstrzymać te fale zarażeń i fale śmierci. Sytuacja się ustabilizowała. Tak, ustabilizowała się na poziomie dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy zakażeń dziennie i na prawie sześciuset zgonach dziennie. Jeżeli to jest stabilizacja, której oczekuje minister zdrowia, to uważam, że nie tylko nie powinien się nazywać ministrem zdrowia, ale po prostu powinien podać się do dymisji, ponieważ to, co robi, to zawodzi obywateli i obywatelki, mieszkańców i mieszkanki tego kraju. Zdezerterował, nie bierze na poważnie tej pandemii, nie podejmuje konkretnych działań. Ja chodziłam na spotkania do, e, z ministrem zdrowia, które zapoczątkowała marszałek Witek. Tam mieliśmy wypracowywać wspólne rozwiązania. Jest kolejny tydzień pandemii i nic się nie dzieje. My złożyliśmy jako Lewica projekt ustawy. Projekt ustawy, który wprost mówi, że potrzebujemy obowiązku szczepień, że potrzebujemy paszportów covidowych po to, żeby chronić tych, którzy są niezaszczepieni, tych, którzy się zaszczepić nie mogą, tych, którzy mają choroby współistniejące i żebyśmy mogli wrócić do czegoś, co znamy jako normalność. Ale niestety marszałek Witek, minister zdrowia wolą nie robić nic. My oczekujemy, że ten projekt w przyszłym tygodniu będzie procedowany. Co więcej, oczekujemy, że on zostanie wprowadzony w życie. Życie i obywateli i obywatelek tego kraju znaczy więcej niż ich słupki poparcia. I mamy dosyć tej bezczynności, mamy dosyć patrzenia na to, jak nasi bliscy umierają, jak nasi bliscy chorują. Mamy dosyć martwienia się o to, jaka będzie jutro liczba zakażeń, jaka będzie jutro liczba zgonów. Weźcie się w końcu do roboty, bo naprawdę zakładanie, że ludzie po prostu będą umierali i że to jest wkalkulowane w ich działanie polityczne, tak żeby im słupki poparcia nie spadły, to już nie jest tylko oburzające, to jest moralne dno.
To jest moralne dno i inaczej tego się po prostu nie da nazwać. Weźcie w końcu się do roboty, wprowadźcie rzeczy, które działają w Europie Zachodniej, które powodują, że tam liczba zgonów jest radykalnie mniejsza. Myśmy wam dali ustawę, macie ją gotową. O tym, jak jest źle, opowie poseł Rutka.
Minister zdrowia mówi, że jesteśmy na szczycie czwartej fali zachorowań. Ale to nie jest szczyt rangi Śnieżki czy Kasprowego Wierchu. My podążamy jako Polska w stronę Mount Everestu albo K dwa. Wyższych szczytów już nie ma. Gdzie jest ta granica, przy której rząd podejmie odpowiedzialne działania? Czy to jest tysiąc zgonów dziennie? Minionej doby było pięćset sześćdziesiąt dwa zgony. To gdzie jest ta granica, pytamy się. Jeśli w ciągu tygodnia na COVID umiera w Polsce tyle osób, tyle Polaków i Polek, ile ginie w ciągu tygodnia we wszystkich wypadkach drogowych, w ciągu roku, to chyba jest to moment, aby bić na, na alarm. Ja w Sejmie ministra zdrowia pytałem, czy oprócz chwalenia się przybywającymi łóżkami covidowymi, to też jest ciekawy zwrot, łóżka nie leczą, leczą lekarze, których brakuje, ale czy przybyło także chłodni i miejsc w prosektoriach, bo trzeba jasno mówić o tym, że to nie są tylko zapisy w Excelu, ale to są dramaty i to jest śmierć ludzi, to są dramaty rodzin, z którymi ten rząd musi się zmierzyć. I to, co powiedziała posłanka Zawisza, czas na odpowiedzialne działania, bo przy tych i przy tym stole wigilijnym usiądzie znacznie mniej, kilkadziesiąt tysięcy mniej Polaków niż rok temu. Ale na co my czekamy? Czekamy na to, aby w marcu wprowadzić jakieś restrykcje i wprowadzić tak zwane, wprowadzić zaszczepienia w niektórych branżach. Ale COVID nie będzie czekał. COVID zbiera to śmiertelne żniwo już dziś i czas na odpowiedzialne i radykalne decyzje.
Pytania?
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.